Siemka, cześć wam. A idę tu dzisiaj zobaczyć na taki plac zabaw. Widzicie tam w oddali, na dole. Zobaczę, może coś wyskoczy. Jestem blisko, w sumie przyjechałem rowerem do kumpla pogadać tak. No i tak zobaczę, może z pół godzinki się zakręcę, zobaczymy, czy coś będzie, czy nie. Może jakiś resorek wpadnie. To będziemy jeździć. No, jestem na tym placu zabaw. Teraz żeśmy wykopali taką koparkę. O, proszę. Koleżanka tu, jak masz na imię?
Cześć, Oliwia.
Oliwia. Oliwia mówi, że chce być w filmie. To będziesz? No. No tak to jest. Tak żeśmy tutaj wygrzebali kogo, kogoś tutaj, taką malutką kopareczkę. Zakopała się. Balon leci. Ale super się obniżył. O kurczę. Rewelacja. To jest ten nasz tutaj taki miejscowy. Kurczę, ręce się trzęsą, tak ciężko to nagrać. Ale nisko on chyba albo ląduje, albo tak nisko zeszedł. Wiadomo, oni jeżdżą sobie w różne miejsca i startują i lądują w różnych miejscach, ale tu chyba raczej nad tymi... A nie, tylko tak się obniżył specjalnie. Ale super. No kurczę, mi się trafiło ujęcie, no. No jak na zawołanie. Ale jazda. Kto by tak chciał z was? Kurczę, ja mam lęk wysokości, ale raz bym chciał spróbować. Chociaż na jakieś linie, chociaż tak nie wiem, na trzydzieści metrów czy na ileś. Super. Ale jazda. Dobra, muszę sobie trochę zmniejszyć, bo to... O. No tak. O, proszę. No, na placu wyskoczyło parę złotych, e, parę groszy. Dziewczynka mówi, że zbiera na, na karmę dla zwierząt. Dałem jej tam ze sześćdziesiąt groszy chyba, czy ileś. Leci. Wiatr się zmienia. To od razu leci w inną stronę. Też w stronę słońca. No i tak to wygląda. Nie nagrywałem. Wiecie, tam nie chciałem nagrywać, bo dzieci mnie oblegały, jak nie wiem. Później rozmawiałem z tym panem. No to wie, to tak kurczę. Jakby tam było pusto, wiadomo, coś bym tam nagrał, jakieś te grosze, które tam znalazłem. No ale wiecie, dziewczynka przy mnie chodziła tam, dałem jej pinpointera, namierzała. Rozmawialiśmy, pytała się, jaki wykrywacz, jak to wygląda i w ogóle, <laughs> że też by chciała mieć kiedyś. No, trochę tak się tego pobawiłem. Teraz idę do kumpla akurat, bo u niego rower zostawiłem. Idę jeszcze trochę pogadać.
No, tak to i dzionek się, dzionek się kończy. Dzisiaj było znowu gorąco, niby już myślałem, że, że będzie, wczoraj była taka parówa, myślałem, że będą te burze, przyjdą, ale nie, na razie nic nie przylazło do nas. Nie wiadomo, jak to się, jak to się dalej rozwinie. No. Fajnie. O, widzę, znowu tak nisko między domami leci, między blokami leci ten, ten balon. Chyba coś mu nie idzie dzisiaj. <laughs> Dobra, trzymajcie się. Do następnego. Hej.